12 gier do zgarnięcia za 0 zł? Jedna z Epic Games i 11 z Prime Gaming. Czas nagli, sprawdźmy, co warto dodać do biblioteki. Mad Max spotyka Legend of Zelda. Sable to gra eksploracji z otwartym światem, w której wcielamy się w nomadkę przemierzającą pustkowia pełne starożytnych ruin. Po drodze spotykamy innych wędrowców i odkrywamy nie tylko tajemnice zaginionego świata, ale również to, kim jesteśmy. Nacisk położono na nieśpieszne odkrywanie zróżnicowanych lokacji. Wspinamy się, skaczemy, szybujemy w magicznej bańce, a po pustkowiach poruszamy się na motocyklu ścigaczu przypominającym ten z Gwiezdnych Wojen. Za zdobyte części odpicujemy go tak, jak nam się podoba. Wypełniamy sidequesty, rozwiązujemy zagadki i łapiemy rybki i owady. Klimatu dopełnia muzyka będąca dziełem Japanese Breakfast. Sable to chilloutowy indyk, w sam raz na handhelda lub wygodne kanapowe granie na dużym ekranie. A teraz 11 gier za 0 zł do zdobycia w Prime Gaming. TOEM, A Photo Adventure. Ręcznie rysowana, czarno-biała przygodówka, w której śmigamy muminkiem i fotografujemy ciekawe obiekty, istoty i miejsca. Dzięki zdjęciom rozwiążemy zagadki i pomożemy mieszkańcom krainy. Duży nacisk położono na muzykę. Dla mnie to nostalgiczna podróż do czasów platformówek w stylu Commandera Kena. Podobna mapa świata. Dungeon of the Endless Definitive Edition to kosmiczna przygoda, w której wcielimy się w grupkę skazańców wysłanych na nieznaną planetę Auriga. Jako darmowa siła robocza mieliśmy odpracować nasze winy. Na miejscu okazuje się, że planetarne systemy obronne są sprawne i wrogie. Nasz statek zostaje zestrzelony, a my spadamy wprost do rozległego kompleksu zbudowanego przez tajemniczą rasę Endless. Jak grać? Zbuduj drużynę skazańców i strażników, wyposaż ich w arsenał i umiejętności i przemierzaj kolejne pomieszczenia podziemi. Za zdobyty pył zasilimy pomieszczenia, rozstawimy moduły obronne i przygotujemy się na niemiłe niespodzianki w dalszych częściach laboratorium. Wszystko po to, aby odkryć tajemnice kosmitów i wydostać się na powierzchnię. Dungeon of the Endless zyskał uznanie graczy jako udany miks wielu gatunków. A bogata i klimatyczna grafika pixel art oraz 16-bitowa muzyka dopełnia spójnej wizji wciągającego roguelike na obcej planecie. Teraz gra dla tych, którzy nie mają planów na Sylwestra.
Będę grał w grę Tomb Raider.
Tomb Raider 1.3 Remastered. Zremasterowane trzy pierwsze części przygód pani archeolog Lary Croft zabiorą was m.in. do Peru, Grecji, Egiptu i na Atlantydę. Wreszcie będziemy mogli w HD zamknąć lokaja w chłodni.
Wyższa rozdzielczość, nowe tekstury i ta sama drewniana mechanika ruchów Lary. Ikoniczne lokacje jak Wenecja czy Wielki Mur, bogaty arsenał broni, mnóstwo pułapek, lokacji wydawałoby się bez wyjścia i ultra trudnych skoków do wykonania. Ponadto bandyci, raptory, smoczy wojownicy i Bóg wie co jeszcze. Fajna opcja, żeby przypomnieć sobie klasyki i uświadomić, jak wielki postęp zrobiły gry w ciągu 3 dekad. Teraz dwie gry z serii Saints Row. Seria uznawana za luźniejsze GTA. W dwójce tworzymy własną postać członka gangu świętych i próbujemy przyjąć kontrolę nad miastem Stillwater. Główna fabuła to ponad 40 misji plus sidequesty, a mapę zwiększono o 50% w porównaniu do jedynki. Sporo pojazdów do wyboru spośród aut, śmigłowców, motocykli i łodzi. Smaczkiem jest opcja rozegrania głównej kampanii wspólnie z drugim graczem. Saints Row 4 Re-Elected.
Why we do what we do.
Twórcy popuścili wodze fantazji. Zostajemy prezydentem USA i musimy uwolnić ludzkość spod jarzma kosmicznego wodza Zinniaka.
And today the stakes are even higher. I know over the years you've heard this speech a bunch of times.
Całość rozgrywa się w symulacji miasta Steelport i mamy sporo nawiązań do Matrixa.
You better believe we're showing this motherfucker humanity isn't dead because we're still alive.
Gra jest mega odjechana i daje nam supermoce, jak skakanie ponad budynkami czy unicestwianie siłą umysłu.
It's our time now. Let's get this shit started.
Położymy swe łapki na zabawkach obcych, jak polaryzator czy dezintegrator.
What's the plan? We're gonna kill a lot of aliens. I like it.
Jeśli szukacie poważnej i mrocznej fabuły, to na pewno nie tutaj.
I have a feeling that's a big understatement.
Otwarty świat, swoboda i absurd.
Just give me a high.
Proszę bardzo. Star Wars Rebellion. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to klon Master of Orion 2, ale gra jest niejako połączeniem planszówki z karcianką. Akcja dzieje się tuż po zniszczeniu Gwiazdy Śmierci przez rebeliantów. Wybieramy Imperium lub Rebelię i dążymy do realizacji celu. Rozgrywka dzieli się na fazę gospodarczą i militarną. W tej pierwszej rozbudowujemy infrastrukturę i za pomocą dyplomacji szukamy w galaktyce sojuszników naszej sprawy. Oprócz tego wydobywamy surowce, a za zdobyte punkty dowodzenia rozwijamy flotę. Ta jest dość rozbudowana. Mamy bowiem myśliwce, okręty bojowe, a nawet nową Gwiazdę Śmierci. Są również bohaterowie, jak Luke, Lord Vader czy Leia. Oprócz mapy układu planetarnego weźmiemy również udział w bitwach statków w imponującym, jak na tamte czasy, widoku 3D Thief Deadly Shadows. Kultowa skradanka z 2004 roku, w której wcielimy się w postać złodziejskiego mistrza Garreta. Kradniemy bogatym i dajemy sobie. A jedyne, czego chcemy, to spokoju. Pech chce, że ponownie zostaniemy wplątani w zawiłą intrygę dotyczącą pewnej przepowiedni. Na uwagę zasługuje świetnie odwzorowane, brudne i mroczne średniowieczne miasto, gdzie każdy żebrak, strażnik i opryszek łypie na nas nieprzyjaznym spojrzeniem. Tu stal miesza się z magią i pułapkami. Aby uniknąć wykrycia, skradamy się z cienia do cienia, wykonując ogłuszenia i ciche zabójstwa. Znacznie poszerzono arsenał, który zawiera m.in. rękawice do wspinaczki po ścianach, bomby błyskowe czy wiele rodzajów strzał. Lodowe gaszą pochodnie, Ostre szybko likwidują straż, a mchowe zapewniają bezszelestne stąpanie po posadzce. W porównaniu do Thief 2 znacznie polepszono grafikę. Jeśli nigdy nie próbowałeś, a lubisz skradanki i średniowieczny miejski klimat z nutą magii, to daj szansę temu kultowemu klasykowi. Jupiter Hell, następca Doom the Roguelike.
Horizon of the Jovian anomaly, codename, Jupiter Hell.
To próba przetrwania w kosmosie z permanentną śmiercią, losowo generowanymi poziomami i szatą graficzną oddającą hołd horrorom na VHS-ach z lat 90.
Hostile enclosure reported. Designation, unnatural. Human targets, 0. Eliminate hostiles on site. Quantum misalignment detected.
Pikanterii dodaje turowy system walki, bestie rodem z otchłani i klasyczny arsenał Slayera.
Time flow altered. Time suppressed. Warning, danger levels, extreme.
Shotgun, piła mechaniczna i railgun.
Probability of death.
Ręcznie rysowana przygodówka w klimacie mitologii greckiej i musicalu Stray Gods Orpheus Edition. Jako Grace, potomkini jednej z muz, otrzymujemy moc muzycznej perswazji i sami wybieramy, których greckich bogów chcemy po naszej stronie. Wybory mają znaczenie, stąd regrywalność i opcja przejścia gry na wiele sposobów. Jeśli lubicie musicale i gry w stylu visual novel interaktywnego filmu, to spróbujcie Fate Undiscovered Realms. Sequel action RPG Dungeon Crawlera z proceduralnie generowanymi podziemiami od twórców późniejszego Torchlighta. Zwiedzimy jaskinie, podziemia, kopalnie, świątynie, lasy i śnieżne pustkowia. Towarzyszy nam chowaniec, który zanosi zdobyte itemki do sklepu. W tym klasyku dorzucono również tryb hardkorowy. Jeśli jesteś ciekaw, jak raczkował gatunek action RPGów, to spróbuj. Pozostali mogą spasować. Dark Envoy. Klasyczny RPG z turową walką taktyczną. Przedstawiany jako zderzenie technologii i magii, zaskakuje w świeżym podejściu do klas postaci, specjalizacji i umiejętności. Ładna i kolorowa grafika w steampunkowym klimacie. Ciekawa fabuła, choć dialogi podobno miejscami infantylne. Fani Baldur's Gate 3, dajcie szansę. W którą z tych gier zagrasz? Podeślij ten filmik znajomemu, żeby zdążył dodać gry do swojej biblioteki. Śledź kanał, aby nie przegapić kolejnych darmowych gier, zapowiedzi premier i live'ów z klasycznych starych przygodówek. Na razie!